Yo, z tej strony BuriGie, witam w grze BioShock dwa. Jesteśmy w miejscu, w którym ostatnio zakończyłem, z epickim skillem, czy tak, nadal zapis-, znaczy zapisałeś ustawienia sterowania, więc ciśnie mm, dalej. Znowu ten Ryan mnie wystraszył, znaczy wystraszył, już chciałem jego walić, tego też. Coś tutaj mamy? Nie. Tutaj możemy przycisnąć przycisk, ale nie dzięki.
On the surface, the scientist invests the power of his mind in a single miraculous idea and naturally begins to rise above his fellows.
Scientistów tutaj mamy, bardzo przystojni. Ale nie tutaj mamy się kierować, mam się kierować w to miejsce. Widzę nitownicę, zanim tam podejdę, zrobię to tak.
An artist strives to frame his ideals in an image, challenge his audience, and make his vision immortal.
Nie tak. A, bo mnie stać. Z powrotem piorun. A świeto szukam spopielenia. Ciekawe, czy w tej części spopielenie będzie super amazing potężne, czy tylko potężne. Czy słabe, bo może być słabe.
Your ideals
Na razie piorun ma bardzo dużą przewagę nad resztą plazmidów, no bo jest O P.
Drop that poor little girl. She's helpless.
Co ty tutaj robisz, pedale? Do kogo ty strzelasz? O, nie mogę rzucać tymi plazmidami, jak jestem w trybie celowania. E, patologia. Ale w sumie, <laughs> po co mi to? Okej. Muszę iść tutaj, więc pójdę tam. Oczywiście wiecie, standardowy sposób przechodzenia gry przeze mnie. To mnie zabije? Nie. To jest tylko czerwona mgła rozpacza, ale to nie zabija. No dobra, chodźmy jednak tutaj, bo tam dalej pewnie będzie trzeba iść później. Wy ty fygro, co ty mnie trolujesz? Okej. Okej. Ciekawe, czy jakbym skakował najpierw, to by wypadło ich więcej. Hakuj. Okej, okej, jak to się robiło? F. Nie! Okej, co dostaniemy? Nit, nit jak zwykle, kurna, jakby coś innego można było dostać. <clears throat> Dobra, przedmioty. A, no tak, mam dziewięć dolarów, fajnie, że zauważyłem. Dobra, to idźmy tam, jak tam każe gra, czyli przez czerwone, czerwoną parę rozpaczy, czy tam dym rozpaczy. Skrzynka z narzędziami, ciastko z kremem było, Ryan, ty, ty nie denerwuj mnie, tej, ej, ja robię kółka, prawda? Dokładnie, musiałem tutaj skręcić, nie założyłem.
Now, Tenenbaum would have you turn that sister human again. You'll get just enough Adam for our purposes, and the girls will likely try to repay you somehow. But Rapture's a high-stakes town, son, and she is a jackpot. You just have to be willing to take it all. You'll harvest more Adam than the price of one plasmid, so the rest is gravy. Think about it. Down here, it's your survival or hers.
E, właśnie, możemy być tymi złymi. <laughs> No to będziemy źli. Ale najpierw.
Patrzcie, to po prostu się pojawia. Mam tutaj głowę Adama, mamy whisky. Ryana, a nie Adama. Nie ma. Nie ma, kurna. A ty co? No właśnie. To paliwo się praktycznie... A, to paliwo się super szybko kończy, wytyfy, czemu nikt nie powiedział? Okej, co mamy tutaj? Nic nie mamy tutaj. Co mamy? To jest somnity. BUM! Hehehe. Dobra, mamy, możemy przeładować. Nic. Słyszę cię, nie widzę cię. Tutaj nic, tutaj bandaże, miło. Coś mi ta myszka szybko chodzi, a ustawione są te biurko. Pociski kalibru, batonik, dolary, świetnie. Tutaj mamy safe. Dobra, hakujmy. No jaki żart! To na pewno można wyłączyć gdzieś tutaj. Na pewno można. Ja nie chcę. Nie chcę z wami walczyć. Jestem po waszej stronie. Tutaj można to wyłączyć? Nie! Jaka patola. Dobra. Tutaj się ukryję, nikt mnie nigdzie nie znajdzie. Uwaga, patrzcie. No skryty w cieniu. Oprócz tego, że jest jasno, ale dobra, to są szczegóły. Debilne wieżyczki, znaczy tam, jak to się nazywa? Dro bo boty bojowe, coś takiego. Latające ścierwo, to będzie najlepsza nazwa dla nich. Tam było do wyłączenia, jesteś głupi, Buri. No, dobra, jeszcze raz. Może się teraz uda. Nie! Lolo, he. Okej, to mi się podoba. Ciekawe, czy ta latająca bestia będzie, latające ścierwo będzie mi pomagało, jak przyjdą inna latająca ścierwa, znaczy przylecą sobie. Otrzymasz dodatkową gotówkę, jak łamie się na niebiesko, okej. U, a to fajne rzeczy. Co tu mamy? O, o, świeża woda, świetnie, świetnie. Gdzie jest ta moja wieżyczka? Jak ty się nazywasz? Bot strażnicy, dobra, to będziesz jednak latającym ścierwem, bo łatwiej wymówić. Dobra, i tak nie będę mówić wieżyczka, bo tak mi już zostało. Eee, ja mam stuknąć w coś, żeby siostrzyczka wyszła, dopiero teraz ogarnąłem. Ale chyba muszę iść do tej dziury. Dobra. To nie chcę na razie nic. Rączki, tutaj są główki, wszystko świetnie. Tutaj mamy nawet tułów. Tutaj mamy komorę witalną, też miło. I możemy tutaj stuknąć. Czy się ocalić, czy zebrać? A dziewczynka tego nie przeżyje. A czemu nie przeżyje? A w jaki sposób, przepraszam? A, bo ona już zebrała plazmid i ten. Dobra, zło!
Co ja zjadłem, czy co się stało tej? O mój Boże, chyba to zjadłem. Co ja zrobiłem tej?
Euthanasia, son. That's all it was. You have more than enough Adam now. Head to the Hall of the Future and splice up with Incinerate.
Widzieliście to? Wyjąłem jej z dupy tasiemca i zjadłem. Więc jadama. Super. Co tu mamy? Tutaj już otwierałem. Otwierałem czy nie otwierałem? Otwierałem. Jaki dyskretny, lol. Refleks kota, quick scope. No wyjazd. Ach, ten to ma jak snajper, posłuchajcie. Bez snajpera, ale snajper. Teraz z nich te, te krzyżeczki, znaczy skrzyneczki zostają za każdym razem. E, a może nie za każdym? Z tego nie wypadło chyba. Co ci się stało, chłopie? Co ty tutaj masz? Jaki wyro-, jaki pryszcz? Wytyfy. Pryszcz pokryty pryszczami. Wyższa szkoła jazdy. Jak wyglądasz w ogóle? No, dużo ci z głowy nie zostawiłem. No ale dobra, idziemy dalej. Przynajmniej byliście dość dziani. Biedy nie ma. Tutaj mamy jakiś kolak hop up. Ktoś tutaj jakiś bezdomny był. Ciastko z kremem. W sumie nieźle się trzymał, jak, na, jak go stać na kole hop up i ciastko, ciastko z kremem.
On the surface, your parents sought a private life, using their great talents to provide.
Ciekawe, czy byli bezdomni właśnie w Rapture, bo to takie miasto przyszłości, niesamowitości. Lodówka.
They learned to twist the lies of church and government, believing themselves masters of the system.
Patrzcie, to są prawdziwe muzea. Tutaj nawet w lodówkach są prawdziwe rzeczy, a nie jakieś... Ręka. Po co te ręce tutaj są?
But the parasites said,
Ja nie rozumiem. Zaraz po tej ręce mogę iść.
the child has a duty.
Co tutaj znajdziemy? Tutaj będzie coś ukrytego, co będzie...
You'll go to war and die for the nation.
Będziemy musieli to chyba później pójść, ale dobra. Zwłoki. Posłuchajmy historię tych zwłok.
Two weeks at my last count. Two weeks since we were trapped in this rotten park. <sighs> I haven't been eating. The children need all the supplies we've got left. Need them more than I do. I... I don't know what's gonna happen. I can feel myself getting weaker. The children have noticed the condition I'm in, of course. What will happen once I'm gone? They'll be all alone.
Ostro, posłuchajcie, ta nauczycielka się normalnie tak jakby poświęciła. A te dzieci ją normalnie tak jakby tutaj pochowały. Znaczy pochować nie pochowały, ale zrobiły im... Zrobiły jej... To siostrzyczki je zrobiły, bo same siostrzyczki są narysowane, mają żółte oczy. Zrobiły jej taki jakby, no nie wiem, godny pochówek. Trudno to nazwać, no nie wiem czy godny, bo świeczki i koc, ale okej. To są dzieci. Jednak opłacało się tu przyjść, to była krótka historia, tam mamy... Nie, nie chciałem zmienić amunicji. No to chciałem zrobić, mamy więcej pocisków przeciwpancernych, a... Hehehe.
Debil. Zaliczyłem skok, miałem nadzieję, że się nie stanie. Oczywiście musiało się coś stać. Mianowicie straciłem trochę życia, ale okej. Co tutaj mamy? Mamy pedała. Pedała już nie ma. Mamy kolejną stację ulepszenia broni i powiem wam, że nie chcę ulepszać tamtej, tamtego karabina, a ulepszę sobie dalej nitownicę. Dawaj. Co tutaj mamy? Wielkość magazynka. A co będzie nagrzewacza? Bo to musimy odblokować. Wewnętrzny mechanizm podgrzewa, rozżarza nito do białości tuż przed wystrzałem. A, będzie podpalało, tak? A przy wielokrotnym trafieniu może doprowadzić do zapłonu ofiary. No nie wiem, czy wielokrotnie trafię jakiegoś przeciwnika, ale teraz mam przynajmniej większy magazynek i oficjalnie mogę sobie nosić miliard dwanaście, osiemnaście tylko nitów? Wow, usprawnienie życia, tej. Praca dla Sinclaira, posłuchajmy. Sinclair znany z jedynki. Chyba, tak?
I uh, met with Sinclair today of Sinclair Solutions.
Dobrze mówię?
It's this pseudo-legal firm he set up to take problems Ryan doesn't want to admit he has and make 'em go away. I could fill forty front pages at the Tribune with stories about this fella, <laughs> if he wasn't paying me not to. And he's got work for me, right? I ask what, and he flashes me these thousand dollar Steinman teeth saying this job will, quote, change history, end quote.
No to się dowiedzieliśmy full, ale okej, musi wystarczyć. Znaczy, no nie wiem, czy do czegoś się przydaje, ale coś się dowiedzieliśmy. Po tej broni będę ulepszać następną, którą znajdę, tylko nie karabin. Bo karabin to jest jakaś bieda. Znaczy, może po ulepszeniu będzie dobry, ale coś mi się nie wydaje, bo w jedynce też tak myślałem z tego co kojarzę i okazało się, że dobry nie był. Może jakiś shotgun będzie, to może shotgun ulepszam. B H Q I. O, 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 no i niebieska premia, więcej dolarków, piętnaście mianowicie. Nit pułapka, to jest fajna rzecz. Strzałka do autohakowania, świetnie. Czy może się... Debilu. Coś tu jest, tutaj nic nie ma. Wrogów na szczęście też nie. Okej. W sumie fajnie z tym być tym Big Daddy. Podchodziłem do tego całkiem sceptycznie, ale to jest dość przyjemne. Czuję się takim prosem. Mianowicie jesteśmy oczywiście słabsi od każdego innego Big Daddy'ego. No ale widocznie tak być musiało. A jak zhakowałem na niebieską wieżyczkę, to to znaczy to to mi coś dało. Niestety w tym nie wiem, czy to jest coś z moją kartą dźwiękową. Psują się dźwięki czasami tych karabinów. I w jedynce tak było i teraz w dwójce. Widzieliście, wieżyczki strzelały, a nic nie było słychać na przykład. W jedynce było często tak, że przerwało te odgłosy strzelania, tak z dupy nagle. Widać, że lecą pociski, a jest tak pyk, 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 pyk. Jak prawdziwy rasowy karabin.
Dobra, mamy... O, mamy jakąś tutaj... Tam się... O mój Boże, się przestraszyłem, że tam ktoś jest, a to manekin. Znaczy przestraszyłem się tak... W sumie to się powiem wam tak, jakby przestraszyłem, bo mnie ta twarz zaskoczyła tam, ja jej wcześniej tak... Przyjrzałem się, taka twarz, myślałem, że wiecie, Alma Sfira przeszła do drugiej gry, żeby za mną gonić i mnie przestraszyć. Dobra, co tutaj mamy? Ale oczywiście nie musiałem tutaj iść, w ogóle nie zwracam uwagi. Mam strzałkę taką jak psu jajca świecącą się nad głową, ale tyle grałem w R P G, że po prostu nie zwracam na nią uwagi. Uwagi, bo wolę sam szukać wszystkiego w R P G-ach.
I know this facility is vital to the preservation of secrecy in Rapture. But seeing myself transformed into that lurching, waxen nightmare, do children truly respond to this? Still, I spoke to a young man exiting the park after the grand opening, asking him what, if anything, he had learned here. He said his chores didn't seem so bad anymore, as long as Mother wouldn't send him to the surface.
Okej. Ryan tak jakby, kurczę, był tak trochę też do tego so... Chcę coś powiedzieć, mi nie wychodzi. Tak jakby sam trochę podchodził tak do swojego pomysłu tego Rapture z dystansem, tak jakby coś mu się nie spodobało w nim. Coś, o czym marzył, znowu siedzi ra... Co to za dźwięk był? Tutaj w ogóle już byłem. No już się nie udało snajpować. Co jest z moim snajpowaniem? To są jakieś silniejsze gonofagi, czy ja tak strzelam biednie? Okej. Dalej. Te gej. No i to było na tyle. Mogła mi moja wieżyczka, znaczy... Tak właśnie, miałem mówić ten. Fuck it, niech będzie wieżyczka ostatecznie. W sumie, bo to jest taka la, la, latająca wieżyczka. E, nie, nie, nie chciałem tego gro. Z amunicją stoję bardzo dobrze, ten nic mi się nie kończy, a tylko z tego strzelam w sumie. Gram na najtrudniejszym poziomie, więc nikt się nie przyczepi, że walę na strzał w heada i że to jest łatwe, bo, bo tak gra ustaliła, że będzie i tyle, no. Może ja się błąkam po tych korytarzach, wydaje mi się, że dziesiąty raz tu jestem niechcąco. Ale okej, tak strzałka wskazuje, no to chyba nie może być coś nie tak. No byłem, przecież pamiętam jak sakowałem tą wieżyczkę, się jarałem tym.
A, byłem tutaj, bo tu poszedłem raz niechcąco, a tam na końcu rzeczywiście był.
So, you would drain the people of their life's blood. Rapture is a body, Delta. I am the voice, and Big Sister is the hand. When Rapture speaks of you, it says only this. Sleep now. Your day is done.
No nie wiem, czy na myśli, że jak będzie mi czasami wysyłała wiadomość na radio: ej, poddaj się, to ja w pewnym momencie pomyślę, ona ma rzeczywiście rację, czas się poddać. Ten jakiś jej, znaczy wydaje mi się, że to jest jej jakiś taki super ten Big Daddy, czy tam tatuś. I on będą, to będzie jakiś jeden z głównych bossów, znaczy to, to jest prawie pewno. Ojcowska miłość, posłuchajmy.
We lost another of the Alpha Series protectors today in testing. Somewhere outside the city limits, he simply vanished. For these men, Rapture has no walls. We must find a method of conditioning them against abandonment of the Little Sisters. Something physical, possibly even lethal. The lab aides are starting to call them Big Daddies. Perhaps there's some genius to that. Bonded pairs, connected by a love that kills.
Aha, dlatego my tak szukamy tej naszej Eleonory, bo to jest tak dla nas super ważne. Jeszcze znaczy jesteśmy chyba protopy, prototypem jednego z pierwszych Big Daddy, to nie wiem, czy dla nas te, dla nas też. Ja się przestraszyłem, wy ty, wy, widzieliście to po prostu przejściałem przed twarzą, znaczy naszemu Big Daddy'emu. Najpierw to, a teraz mogę skakować? Nie mogę skakować, to jest przebiegłe. Ale mogę sobie wszystko kupić. Tak, bo mnie stać, bo... Co? A, to było to. Spopielenie. Nie, to, to jest dobry pomysł, kurczę, posłuchajcie. Yy, musi mieć ukończone dwanaście lat. Okej.
Light up enemies to a thousand degrees. Warning, fire spreads.
Okej.
Congratulations on your recent purchase of the Incinerate Plasmid.
Mam podpalenie, jak to działa?
Say, Tom here is having a romantic evening with a gal.
O, trochę lepiej to wygląda teraz. Tak, nie tak, nie robi tak z palców, tak.
What would impress her more than lighting the fireplace with a snap of your fingers?
Tylko tak teraz. Taka kula ognia idzie.
Oh, a party. But this party just hit the skids.
Ty, co, skąd oni się biorą? Z dupy wychodzą. Co jest tej?
Carl needs a light for his cigar, and no one can help him.
Ty, wieżyczka, ty coś kombinujesz chyba tej. Z dupy ci wyszli, a ty tyłka nad nie masz. Nikt ci nie zrobił, bo jesteś blachą. Poziom trudny jest trudny pod tym względem, że ich hity są zawsze przepotężne. Mam całe życie, dwa strzały i mnie nie ma. Ta wieżyczka jest zhakowana, więc przyjazd. Witaj, przyjacielu, jak chcesz przyjść, to proszę. Mam tutaj dwie wieżyczki. Nie, oczywiście to nie przyjdzie, bez pedałem.
Jakby ktoś nie ogarnął, o czym mówię, to te dźwięki mi przypominają tylko o tym. O tym właśnie. A chłopie, dobra. Oj, o cholera, w ogóle nie mam apteczek. Ololo. A właśnie, podszedłem przed chwilą do niego i miałem przycisk, co to jest. Może się uda sprawdzić, czym on dokładnie jest. Pierwszy raz umarłem w tej części, pozdro. Ale to jest taki ale boss, więc... Komora witalna psuje mi yy, obraz. Starsza siostra się zbliża, jest wściekła, przygotuj się. Aha! To to coś to jest starsza siostra, czy ja już nie rozumiem? Jakaś taka Alma, tej, posłuchajcie, co się dzieje, tej. Eleonora chce mnie zabić. Jak mam się przygotować na przyjście takiej bestii? Ło, to jest starsza siostra? To jest Eleonora? O co, ej, o co chodzi, ludzie? Niech, niech ktoś mi wyjaśni tej. Czemu to mnie tak składa na combo? Tak, coś mi się strasznie psuje tutaj. Inaczej, wiecie co? Bo to coś w nas rzuca czymś, to ja to będę po prostu odbijał. Będę wstać. Ciężki nic niech będzie. No i gdzie jest ta bestia znowu? To jest starsza siostra, to posłuchajcie, ja nie ogarniam. To Eleonora chyba nie jest tą starszą siostrą. Ja was oszukałem. Albo to jest Eleonora. Albo ja po prostu już kombinuję na, na siłę. To nas rzuca kamieniami, więc ja biorę telekinezę kulturalnie i walczę, odbijam te kamienie. Jak ja mam z tym walczyć? Cholera, to jest niepokonane. Ale mnie łupie to. Mogę zakupić gdzieś apteczki. Właściwie może gdzieś w pobliżu mogę. To coś przychodzi przez jakiś czas, ta starsza siostra tak zwana. Więc może ja szybko znajdę jakiś sklep z amunicją. Znaczy ja najbardziej to chcę apteczki. Amunicji nie jest źle. Chcę apteczki i chcę... I chcę Adama, a Ewę. Kurczę, to brzmi tak samo. To znaczy, mylę się za każdym razem. Gdzie tu jest jakiś sklep? Cholera. A, aktywowane przez wroga, dobrze się ustawiłem.
No, przez tego wroga. Walcie w tego. No walcie w tego, mówię. Super. Tego kamera już nie widzi w ogóle. Posłuchajcie, jest niewidzialny. Dobra, inaczej. W tamtą stronę nie było, poszukajmy może w tą. To to zrobiło, czy mi się wydaje? Na dole gdzieś były sklepy, dobrze pamiętam. Tutaj gdzieś były. Tutaj. Tak, wygrałem życie. Tutaj chcę. Nie mam czasu hakować dobrze, ale okej. A, no okej. Cztery wystarczy, mu piąta wypadła. No chcę to podnieść, no. Chodź tu, szujo, zrobię ci z dupy jesień średniowiecza. Teraz jestem gotowy. Wiesz, uleczę się. O, uleczę. Apteczki dałem trochę tego, Ewy, bo mi to zaimplementowałem sobie przed chwilą takie coś. Plazmid czy tam tonik bojowy. To się śmiertelne. Serio? Jeszcze chcesz walczyć? Ja to zaraz rozwalę. Te, nie, to zaraz... O, rozwaliłem to.
Holy Moses, son. Not even a big sister can keep you down. Well, come on back and melt the ice and we can say goodbye to this two-bit carny ride.
Co to jest, ej? Starsza siostra łączy siłę tatuśka ze zdolnością uzyskiwania dama. Taką jak u siostrzyczek. Starsze siostry są opancerzone, zabójcze, potrafią przetrwać w oceanie, ale są także zdolne do pobierania dama z ciał w celu zasilania plazmidów. Kiedy siostrzyczka zostaje porwana przez genofaga, starsza siostra jest jej ostatnią nadzieją. Wyłania się z cienia i poluje na napastnika. Następnie siostrzyczka wraca do pracy, a w najgorszym przypadku zabrany jej Adam zostaje odzyskany z ciała genofaga. Prócz uderzeń i cięć starsze siostry mogą też korzystać ze zdolności genetycznych, tak jak spopielenie czy telekineza. Starsze siostry są niezwykle zwinne i potrafią skakać po ścianach, tak jak pajęcze genofagi, aby, aby zaskoczyć swoich wrogów. Okej, wrogów. Pozdrowienia. Zmarnowałem na to cały hajs, na walkę z tym gównem, wszystkie moje nity. Patologia, no. Ej, co są różne tego? Strzałka autohakowania? Zdalna hakująca. A to chyba od razu mi zhakuje, nie będę musiał bawić się w tą taką, że tak powiem, minigrę.
Ej, no chcę to. No patrzcie tej. Hmm. Nie wiem, czy widzieliście, co o co mi chodzi. Jak zmieniam na karabin broń, to mi zmienia wtedy w tamtej zdolnej hakującej maszynie na autohakującą strzałkę. Ja bym to zostawił na jakieś ważniejsze miejsca. Albo nie wiem. Chociaż w sumie lotto. Okej, mamy teraz spopielenie, ale cholera, użyć tego już nie mogę, no. Już nie mam w ogóle Adama. Znaczy pół Ewy. Postęp Eleonory. O, mamy apteczkę, użyjmy. Posłuchajmy o postępach.
Eleanor is progressing brilliantly. My physical participation in her birth was minimized, of course.
Ale tego słuchałem już.
It is vital that I am unhindered by nature's crude bias. I will be, above all, her intellectual.
Tu coś nowego było. To jest ważne.
He's gone. James was the only man I ever loved, and now it's like he never even came to Rapture. He heard me sing at the Limbo Room, came up all bashful. He liked hearing songs about what it's really like to live in this town. I think he's been trying to organize folks against Ryan. And now he's gone, and I'm here, singing Rise, Rapture, Rise. Scared to death they're gonna come for me.
Okej, mamy jakąś panią murzynkę z aspiracjami do przejęcia, znaczy do zrobienia rewolucji w Rapture. Pozdrowie-, pozdrowionka. Tylko mi się to udało, w poprzedniej części gry oczywiście. Okej, chodźmy na razie z tym spopieleniem, bo i tak będzie zaraz potrzebne. Tutaj będziemy mogli to wykorzystać bez benzyna. Ale nie, to już chyba wszystko. Brrr. Cel osiągnięty, rozmórz, rozmórz zamarzniętą wodę. Tyle walki, żeby to zrobić.
Outstanding, sport. You're proving to be quite a windfall. Now just open the train tunnel from the security booth there, and I'll come out and jump on.
Aha, no super, i teraz mnie zostawi. No siemano.
I like to look a man in the eye when I give him my word. You and me, kid, we're going places.
No ale, przepraszam. O co chodzi?
I had thought you some golem of Sinclair's, brought here to hold Rapture's arms while he rifles through her pockets. But no, you are aware of your plight. Who, I wonder, would be so cruel to force a mirror on a man with no face?
Ciekawe, czy ten też na strzała zdejmę tego typa.
Lem was waiting for us. Come out shooting and start the train.
Boże, jakie to jest niecelne. Patologia.
Ciężkie nity, nie chcę ciężkich. O, od razu lepiej.
Ridiculous!
No. No, dziękuję. Ciężkie nity się przydadzą na tych super bossów, bo one są silne, a teraz mi zostało dwanaście równo, cholera. Znaczy oczywiście pozdobywam je w... Na, na pewno gdzieś się pozdobywam, bo dość często leżą na ziemi, ale cholera, szkoda było ich trochę teraz wystrzeliłem niechcąco. A, poczekaj, to jadę z tobą sobie... Yy, sprawdź, czy coś zrobiłem, czy to chciałem wszystko, co zrobiłem, no zobaczmy. Oddalmy tutaj. O ja pierdzielę! A nie, poczekajcie, to jest wyższy poziom. A nie, niższy. Cholera, to ja nie wiem, czy ja wszystko zbadałem, czy nie, przez tą mapę szaloną. Tego nie zbadałem całego. I tego tutaj. Ale znalazłem dwa miejsca do ulepszenia broni. Wydaje mi się, że to jest dużo jak na ten poziom, więc chyba nie minąłem ich. Jakiegokolwiek z tego miejsca. Czy tutaj tylko się rozejrzę, trochę nitów, dolary. Trochę żal tam to puszczać, ale no wiecie, no już nie będę teraz latał po tym. Słuchajmy tylko ostatniego, ostatniej tej wiadomości, na tym poziomie jedziemy dalej.
Andrew Ryan. He reckoned the free market was some kind of Holy Spirit gonna lead us all over the rainbow. And I reckon it's a big fat hooker too dim to spot a wooden nickel. So old Andy went and became his own ghost, and I whittled nickels till I made a mint.
Okej. Ale następną, następną mapę, lokację poznamy w następnym odcinku, na który z tego miejsca serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, B Q.